Hej, jesteśmy na trasie Mistrzostw Polski w tej chwili. Pojechałem na mały rekonesans. Zobaczyć, co tutaj się dzieje. I są, są oto te nowe elementy. Bale poukładane w poprzek. W sumie nic trudnego, ani skomplikowanego. Fajnie się przelatuje. Schodząc niżej mamy dropa. Troszeczkę ktoś trawy powkładał. Drop jak zwykle przystało. Ostatnio na Mistrzostwach Polski bardzo często mamy takie drop na flata. Potrafi oponę ściągnąć. Oraz jest najtrudniejszy element na trasie. Podejrzewam, że będzie tutaj wielka loża szyderców <laughs> się nazbiera. Sam najazd na tego dropa, e, tego rock gardena jest dosyć wymagający, ponieważ trzeba podbić koło. Chyba jeszcze nie jest sko- skoń- skończone. Jest dosyć sypko, niebezpiecznie. Ale widać jest no karkołomnie, naprawdę jest karkołomnie to przejechać wszystko. Ach, skoki. No i w tej chwili mamy. Z tego, co rozmawiałem z organizatorem, to będzie wyglądać zupełnie inaczej. Już na Mistrzostwach Polski mają tutaj dołożyć deski, po których będzie można zjechać.
Say what?
Jest naprawdę potężnie. Drop jest tak naprawdę dla mnie do biodra, dla osoby metr osiemdziesiąt trzy. Także no nie jest mały, nie jest mały.
A te, z kolei te bale to jest czysta formalność dla osoby, która będzie tutaj to przelatywać. Jeszcze naprawdę przepiękny jest wjazd. Praktycznie nic nie czuć, kamienie ładnie poukładane. Dobra, lecimy dalej. Oraz jesteśmy znowu na nowej części. Eee, kiedyś się jechało tam w dół. Teraz organizatorzy postanowili to pociągnąć po trawersie. Musieli w ziemi troszeczkę wybrać. Jak widać, jest przepiękna ścieżka zrobiona. Troszeczkę korze-, korzeni, ale to nic. Nie czuć ich. Jakieś bandy tu się przydały, ale by było pięknie.
A few moments later.
Mamy telefon. Lecimy zjazd, nawrotka i lecimy dalej. Ma to swój klimacik. A to nowa droga. Ale teraz tutaj zaczynają się naprawdę poważne podjazdy, na których pięćdziesiątka się na pewno przyda. Oj, jedną ręką tu nie wjadę.
Gay!
Już jesteśmy na górze. I chyba jesteśmy na sekcji, gdzie jeszcze nie jest nic skończone. Troszeczkę kamieni poukładanych. Chyba że ma to tak być, bo bunny hopem bardzo szybko się to przelatuje. Dobra, lecimy dalej. Jest i podjazd, na którym można zyskać bardzo dużo oraz stracić bardzo wiele. Mała wyrwa. Jest to dosyć specyficzny podjazd w tej chwili. Nie dość, że bardzo, a to bardzo mocno nachylony, to jeszcze jest zakręt.
na którym trzeba uważać, aby koło się nam nie poślizgnęło i żebyśmy się nie stoczyli w dół, bo będzie butowanie. Tutaj dalej jest podjazd, gdzie dosyć trudno jest go wjechać. Po prostu koła się ślizgają. I już wypłaszczenie. Trochę inne nagrywanie niż wszyscy, bo z ręki to nagrywam. Jestem w tej chwili po zawodach Milko Mazury. Dystans pro sześćdziesiąt kilometrów. Oj, było ciężko. Tutaj ten bike park Poręby dawał w kość. Wiele podjazdów, technicznych zjazdów oraz, oraz mocna konkurencja. Mamy kolejny podjazd, ale ten zakręt już jest spokojny. Widać, że woda trochę tu wymyła. Piaseczek na zakręcie, ale da się to wyjechać bardzo spokojnie. Jej, jesteśmy na szczycie. <laughs> Ale mam wrażenie, że runda się bardzo skróciła w porównaniu do tego, co ostatnio tu było w roku dwa tysiące osiemnastym. Ale za to mamy te nowe elementy. No, jak obiecywali organizatorzy, że będzie trudniej, to będzie trudniej. <laughs> Dojeżdżamy do... Kiedyś tutaj była strefa bufetowa. W tej chwili jeszcze na mapce nie widziałem. Aczkolwiek trasa biegnie teraz tutaj w prawo, gdzie kiedyś był podjazd. I mamy kolejną przeszkodę w postaci bal, które także jest bardzo przyjemne. Szybko je się przelatuje. Ale widać, że ktoś już jedną zwalił. Wczoraj tego nie było. Mm, bardzo ładnie zrobione. Po prostu wyskakujemy, lecimy dalej w dół. Tam dalej dół już idzie po staremu aż do mety i nie ma żadnych nowych elementów. Aczkolwiek jeden podjazd został troszeczkę uproszczony.
Ten zjazd z trawersem został taki sam, zostawili go, jak był dwa lata temu. A, pewnie się wyślizga ta trawa, co jest w tamtym miejscu. Lecimy dalej w dół, potem podjazd tutaj na górę. Wyjeżdżamy aż, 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 aż tu. I standardowo lecimy tam na stok narciarski. Zobaczycie, czego nie ma. <laughs> Jeśli się nie mylę, gdzieś w tym miejscu, w tamtym dwa lata temu był Rock Garden. W tej chwili go nie ma. A trasa Milko Mazury idzie tutaj w prawo, w lewo znaczy się. Dzieci tamtędy jeździły, ale dla nich to był całkiem, całkiem zjazd. <laughs> Dobra, wracając do tematu. <clears throat> Tutaj idzie w dół, żeby spowolnić chyba zawodników. Tak przynajmniej się domyślam, a ślisko tu. Żeby spowolnić zawodników przed tamtą kładką, jest zawijaz w prawo, podjazd pod mułdę taką i w lewo. Tam można zobaczyć, jak jest wyjeżdżone kładem. Jedziemy tam na tą kładkę i dalej jest standardowo wyjazd po bardzo, bardzo stromej górze aż do mety. Jest, mamy finiszujących już zawodników na dystansie hobby. O, i pan Jarosław się chce wyjechać. <laughs> A tutaj mamy pana, który dzisiaj wygrał, objechał wszystkich i umiera.
I umiera teraz.
A i musi jechać. Ile kilometrów?
Na pizzę. E, sześćdziesiąt.
To kulturalnie, bardzo ładnie.
Akurat po drodze pizza.
<laughs> Czeka teraz.
To co, widzimy się za dwa tygodnie.
Koniec przejażdżki treningu.
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the
Zachodzi.